Szczęść Boże! Dzisiejsza katecheza będzie o Księdze Koheleta. Księga Koheleta jest jedną z biblijnych ksiąg mądrości. Rozpoczyna się ona od słów Koheleta, syna Dawida, króla w Jeruzalemie. Po hebrajsku słowo Kohelet oznacza kogoś, kto zgromadził ludzi. W tym przypadku celem zgromadzenia jest nauka. Często więc Kohelet tłumaczone jest jako kaznodzieja albo nauczyciel, który tutaj jest przedstawiony jako syn lub też potomek króla Dawida. Istnieją różne poglądy na temat, kim on faktycznie mógł być. I niezależnie od tego, który z nich jest słuszny, najważniejsze jest zapamiętać, że w tej księdze kaznodzieja nie jest autorem, ponieważ autor i zarazem narrator pozostaje anonimowy. I ów narrator już w pierwszym zdaniu przedstawia nam kaznodzieję. A na końcu księgi podsumowuje i ocenia wszystko, co ten wcześniej powiedział. I można wręcz więc stwierdzić, że narrator chce, abyśmy usłyszeli wszystko, co nauczyciel ma do powiedzenia, a potem pomaga nam to przeanalizować i wyciągnąć własne wnioski. Autor podsumowuje zasadnicze przesłanie nauczyciela znajdujące się na początku i na końcu księgi, jakim jest słynna esencja księgi. Wszystko to marność i pogoń za wiatrem. Marność, tak w większości tłumaczeń jest przekładane słowo hewel. Z tym, że to nie do końca oddaje istotę jego znaczenia. W języku hebrajskim hewel dosłownie oznacza dym lub parę. W księdze Koheleta nauczyciel używa tego słowa aż trzydzieści osiem razy. Używa go y, jako metafory opisującej życie, jak jego krótkotrwałość i ulotność podobną do dymu. Życie jest tu też przedstawione jako enigma lub paradoks. Dym może się wydawać czymś konkretnym, ale kiedy próbujemy go złapać, okazuje się, że jest niczym. Tak samo na świecie jest tyle piękna i dobroci, ale kiedy zaczynamy się nimi cieszyć, nadchodzi jakaś tragedia i wszystko się rozwiewa. Albo na przykład fakt, że złe rzeczy przytrafiają się dobrym ludziom. Takie właśnie jest życie. Nieprzewidywalne, nietrwałe i tak jak mówi nauczyciel, jest jak gonitwa za wiatrem. Wszyscy próbujemy w taki czy inny sposób nadać naszemu życiu jakiś cel czy znaczenie. I autor usiłuje podważyć wszystkie nasze próby, które tworzymy poza Bogiem.
Uważa, że przez większość czasu angażujemy naszą energię i, i emocje w sprawy, które ostatecznie nie mają większego znaczenia. Najlepiej widać to w poematach początkowym i zamykającym całość, które skupiają się przede wszystkim na kwestii czasu, a następnie na śmierci. Jest z Księgi Koheleta od czterech do jedenastu. Pokolenie przychodzi i pokolenie odchodzi, a ziemia trwa po wszystkie czasy. Słońce wschodzi i zachodzi i na miejsce swoje spieszy z powrotem i znów tam wschodzi. Ku południowi ciągnąc i ku północy wracając, kolistą drogą wieje wiatr i znowu wraca na drogę swojego krążenia. Wszystkie rzeki płyną do morza, a morze wcale nie wzbiera. Do miejsca, do, któreki, do którego rzeki płyną, zdążają one bezustannie. Mówienie jest wysiłkiem. Nie zdoła człowiek wyrazić wszystkiego słowami. Nie nasyci się oko patrzeniem, ani ucho napełni słuchaniem. To, co było, jest tym, co będzie, a to, co się stało, jest tym, co znów się stanie. Więc nic zgoła nowego nie ma pod słońcem. Jeśli jest coś, o czym by się rzekło, patrz, to coś nowego, to już to było w czasach, które były przed nami. Nie ma pamięci o tych, co dawniej żyli, ani też o tych, co będą kiedyś żyli. Nie będzie wspomnienia u tych, co będą potem. Jakby to nie było dość <laughs> przygnębiające, nauczyciel przez całą księgę wciąż mówi o śmierci. Zwłaszcza w zamykającym ją poemacie, w rozdziale dwunastym, werset czternasty. Bóg bowiem każdą sprawę wezwie na sąd. Wszystko, choć ukryte, czy dobre było, czy złe. Tak więc śmierć pochłania zarówno mądrych, jak i głupich, bogatych i ubogich, bez względu na to, kim jesteś, coś zrobiłeś dobrego czy złego. Każdy z nas kiedyś niechybnie umrze. Mając te dwie kwestie na uwadze, kaznodzieja przechodzi do rozważań na temat wszelkich czynności i złudnych nadziei, wokół których budujemy nasze życie, szukając wagi i znaczenia, jak na przykład bogactwo, czy kariera, czy też status społeczny lub przyjemności. I tutaj z rozdziału drugiego, wersety dziesiąty i jedenasty. Niczego też, czego oczy moje pragnęły, nie odmówiłem im. Nie wzbraniałem sercu memu żadnej radości, bo serce moje miało radość z wszelkiego mego trudu. A to mi było zapłatą za wszelki mój trud. I przyjrzałem się wszystkim dziełom, jakich dokonały moje ręce, i trudowi, jaki sobie przy tym zadałem. A oto wszystko to marność i pogoń za wiatrem. Z niczego nie ma pożytku pod słońcem.
Wielu ludzi uważa, że ich życiu sens może nadać na przykład ciężka praca. Ale często wiąże się ona ze stresem, lękiem, nieprzespanymi nocami. I ponadto nie zawsze będzie im dane nacieszyć się tym, co mają. Inni uważają, że to przyjemności, takie jak na przykład imprezy co weekend, sprawią, że ich życie nabierze jakiegoś sensu. Ale przecież i tak, za każdym razem, zawsze nadejdzie kolejny poniedziałek. Mówiąc inaczej, wszystko to marność i pogoń za wiatrem. Co więcej, nauczyciel zaznacza, że na wszystko w życiu jest odpowiedni czas. I tu z rozdziału trzeciego, werset od jeden do jedenastu. Wszystko ma swój czas. I jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Jest czas rodzenia i czas umierania. Czas sadzenia i czas wyrywania tego, co zasadzono. Czas zabijania i czas leczenia. Czas burzenia i czas budowania. Czas płaczu i czas śmiechu. Czas zawodzenia i czas pląsów. Czas rzucania kamieniami i czas ich zbierania. Czas pieszczot cielesnych i czas wstrzymywania się od nich. Czas szukania i czas tracenia. Czas zachowania i czas wyrzucania. Czas rozdzierania i czas zszywania. Czas milczenia i czas mówienia. Czas miłowania i czas nienawiści. Czas wojny i czas pokoju. Cóż przyjdzie pracującemu z trudu, jaki sobie zadaje? Przyjrzałem się pracy, jaką Bóg obdarzył ludzi, by się nią trudzili. Uczył, uczynił wszystko piękne w swoim czasie. Dał im nawet wyobrażenie o dziejach świata. Tak jednak, że nie pojmie człowiek dzieł, jakich Bóg dokonuje od początku aż do końca. Kontynuując, nauczyciel przechodzi do tego, co mówi Księga Przysłów, yy, że prawdziwa, że prawdziwą wartość yy, w życiu, prawdziwa wartość w życiu jest oparta na mądrości i bojaźni Pana. Ogólnie rzecz biorąc, takie życie no z pewnością było dla, by, byłoby dla nas najlepsze. Ale problem w tym, że nawet wtedy nie mielibyśmy gwarancji, że nasze życie będzie dobre. Zdarza się przecież, że dobrzy ludzie giną, a źli cieszą się długim życiem i dobrze im się wiedzie. Istnieje zbyt wiele wyjątków, a więc nawet mądrość zalicza się do marności nad marnościami. Ale nie chodzi tutaj o to, że ona jest bez znaczenia, tylko że jest tajemnicą, która nie działa tak, jakbyśmy chcieli. Więc Jak najlepiej postępować w życiu. Paradoksalnie tutaj nauczyciel odkrywa klucz do prawdziwego cieszenia się życiem na tej ziemi. To pogodzenie się z marnością nad marnościami. To przyznanie, że wszystko w naszym życiu jest całkowicie poza naszą kontrolą. Najważniejsze jest więc pamiętać o darze od Boga, jakim jest radość z prostych, drobnych rzeczy w naszym życiu, takich jak rodzina, smaczny posiłek czy, czy słoneczny dzień. Nie mamy przecież nad takimi rzeczami żadnej kontroli. Nie są one zagwarantowane, ale tu właśnie kryje się ich piękno. Kiedy przyjmujemy wobec Boga postawę całkowitej ufności, to daje nam wolność, by cieszyć się życiem takim, jakiego doświadczamy, a nie takim, jakie naszym zdaniem powinno ono być. I tutaj z rozdziału siódmego, werset dwudziesty dziewiąty. Bóg uczynił ludzi prawymi, lecz oni szukają rozlicznych wybiegów. No właśnie, ponieważ nawet nasze oczekiwania, jak powinno wyglądać nasze życie, ostatecznie również jest marnością nad marnościami i pogonią za wiatrem. Na tym kończą się słowa nauczyciela. W zakończeniu do głosu ponownie dochodzi narrator, przedstawiając swoje wnioski. I mówi tutaj, żebyśmy usłyszeli słowa nauczyciela, którymi ten próbuje popchnąć nas we właściwym kierunku, czyli ku, ku głębszej mądrości. Ale też ostrzega, że słowa nauczyciela mogą nas zaprowadzić trochę zbyt daleko. I chodzi o to, żeby nie spędzić całego życia zakopanym w księgach, poszukując jakichś podpowiedzi na najważniejsze pytania dotyczące istnienia. Co więcej, autor podkreśla, żebyśmy nawet tego nie próbowali, bo i tak się nam to nie uda. I raz jeszcze z rozdziału siódmego, werset czternasty. Ehm, tutaj właśnie pasuje, że gdy ci się dobrze wiedzie, ciesz się z tego, a wiedzie ci się źle, wtedy to rozważ, zarówno jedno, jak i drugie sprawia Bóg, ponieważ człowiek nie może dociec niczego zgoła, co będzie potem. Zamiast tego autor proponuje swoje własne rozwiązanie, jakim jest bojaźń Boża i przestrzeganie Bożych przykazań. I tak jak już wspomniałam, tu jest Kohelet, rozdział dwunasty, werset trzynasty, od trzynastego do czternastego. Boga się bój i przykazań Jego przestrzegaj, bo cały w tym człowiek. Bóg bowiem każdą sprawę wezwie na sąd, wszystko, choć ukryte, czy dobre było, czy złe.
Dlatego autor uważa, że warto, by nauczyciel podważył nasze złudne nadzieje, yy, przypominając, że czas i śmierć sprawiają, iż życie jest poza naszą kontrolą. Prawdziwe znaczenie nadaje życiu nadzieja na sąd Boży. Nadzieja na to, że któregoś dnia Bóg usunie wszelką marność i zaprowadzi w świecie yy, prawdziwy, prawdziwą sprawiedliwość. Ta właśnie nadzieja powinna zachęcić nas do prawego i uczciwego życia przed Bogiem. Yy, pomimo że wciąż pozostaje ono dla nas niezgłębioną tajemnicą. Tu właśnie kryje się mądrość Księgi Koheleta. Dziękuję za uwagę i zachęcam do słuchania kolejnych katechez. Z Bogiem.